1500 zł mandatu, nowe uprawnienia Straży Miejskiej. Nowe przepisy będą dotyczyć mandatów nakładanych m.in. na rowerzystów. Zmiany w rozporządzeniu ministra spraw wewnętrznych i administracji wchodzą w życie 20 października.
Strażnicy uzyskają uprawnienie do ukarania mandatem rowerzysty lub osoby poruszającej się innym pojazdem mechanicznym za naruszenie zakazu jazdy wzdłuż po drodze dla pieszych lub przejściu dla pieszych. Strażnicy będą mogli także ukarać osobę, która porusza się po drogach publicznych pojazdem innym niż mechaniczny, np. rowerzystę bez posiadanego stosownego uprawnienia. Przepisy w tym zakresie są jednoznaczne. Kodeks wykroczeń w artykule 94 stwierdza, kto na drodze publicznej, w strefie zamieszkania lub w strefie ruchu prowadzi pojazd inny niż mechaniczny, nie mając do tego uprawnienia, podlega karze nagany lub karze grzywny do 1500 zł.
Spoglądając wstecz, chociażby kiedy jeszcze straże gminne, straże miejskie miały uprawnienia do kontroli ruchu drogowego przy pomocy fotoradarów, rejestracji samoczynnie wykroczeń przez te urządzenia i rozliczania ich, szybko jako społeczeństwo doszliśmy do wniosku, że tak naprawdę większość tych straży nie działała w kierunku poprawy bezpieczeństwa, a w kierunku zasilenia budżetu. I kiedy słyszę o nowych uprawnieniach straży gminnych, straży miejskich, które z całym szacunkiem są potrzebne, naprawdę mają profesjonalnych ludzi, ale powinni zająć się innymi rzeczami niż ruchem drogowym. W ubiegłym roku, w marcu, otrzymali uprawnienia do ważenia pojazdów. Nie realizują tych uprawnień, bo koszty związane z zakupem wag, wyznaczania miejsc, prowadzonych postępowań administracyjnych spowodowały, że przepis jest dla nich martwy. Natomiast cały czas mam wrażenie, że straże gminne, straże miejskie szukają możliwości jednak dostarczania środków finansowych do budżetu. Mamy policję. W naszym kraju 10 tysięcy policjantów nosi białe czapki. To są policjanci ruchu drogowego. Oni są od tego, żeby dbać o bezpieczeństwo. Straże miejskie powinny zająć się swoimi zadaniami, które wynikają z ich ustawy, a nie wchodzić w kompetencje policjantów czy też inspekcji transportu drogowego. Ja wiem, że to wszystko się dzieje dla bezpieczeństwa, ale boję się, że w niedługim czasie ich działalność zostanie ukierunkowana właśnie na nakładanie grzywien w postaci mandatów karnych po to, żeby zasilać budżet. Zupełnie inaczej by to wyglądało, gdyby te straże gminne nakładały mandaty, które trafiać będą do budżetu państwa. Ale to w dalszym ciągu będzie zasilanie kasy samorządów, czyli tych, którzy powołują te straże do życia. Mi się to nie podoba.